Hej, hej, cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale z 99 nocy w lesie. I oczywiście to jest w sumie drugi odcinek z 99. Chyba. Zresetuję się, co to jest jakiś daily quest za 23 godziny. Pokażę wam tutaj scenkę w sumie. Szybko, bo jeleń podobno został martwy, czy coś takiego. W sumie macie shorta, jak nagrywałem cutscenkę. Zostawicie proszę łapki w górę, subskrypcję i dzwon. A, przerwało mi. Czekajcie. Bug jest, poczekajcie. Poczekajcie, bo jest jakiś bug, widzicie to? Wyrwało mi, poczekajcie. Dobra, widzowie, lepiej już nie będę wchodził w tą cutscenkę, którą oglądam już 3 razy, bo ona już się powoli mi tutaj buguje. Niech ktoś może dołączy do mnie. Może zagramy z kimś. Albo nie, zagrajmy może sobie. Każdy do mnie chce dołączyć. Dobra. O. Zagrajmy to sami może. No, zagrajmy to sami. To akurat zagrajmy sami. I proszę was o łapkę w górę, subskrypcję i dzwona na moim kanale, bo mamy aktualnie, gdy to nagrywam, mamy 130 subskrybentów. Szybko, widzowie, jak dobrze pójdzie, lecimy do końca roku po 200 subskrybentów, czyli 200, jakieś ponad 100 subskrybentów wbiliśmy chyba, coś takiego. Około 100 subskrybentów, no bo mieliśmy po tym live, jak nagrywaliśmy, mieliśmy coś 80 coś, nagrywałem mój pierwszy live. Nie 70 coś. No i tak dalej. Widzicie, pokażę wam w sumie. Ledwo co ten jest, ale jest jeleń martwy. Gdzie ja weszłem w sumie na oglądać sobie Admirosa, czyli króla polskiego internetu w 99 nocy w lesie. No, w sumie możecie dać mi znak. Aha, nie możecie mi dać znak, bo to nie live, ale lubię robić live'y ze Steala Braina w sumie szczególnie. Jak chcecie kiedyś live'a z 99 nocy w lesie, to tutaj musi być 10 łapek w górę, robię live'a z 99 nocy w lesie. No, 10 łapek to trochę dużo, to wtedy pobijemy rekord na moim takim dłuższym filmie, bo na shortach to mamy po 40-80 lajków. Dobra, widzowie, zaraz sobie w sumie zaczniemy uratować jelenia, bo podobno trzeba mieć bandaże i dużo jedzenia, więc zbieramy od razu jedzonko dla naszego pięknego jelenia, którego bardzo lubimy. Może być chyba surowe podobno, więc damy mu surowe. To jest po prostu zwierzę. Może sobie dać surowe, pozwalam mu. Króliczek, nie uciekaj mi. Dobra. Tu mam sobie króliczą stopę od razu przygotowaną. Idziemy po więcej króliczków. Musimy to zrobić przed atakowaniem. Czyli po deszczu musimy to zrobić. Przed deszczem. Musimy nasz cel zrobić. Teraz chodź tu szybko.
Dobra. O, ile tu mięska, dobra. Tylko nakarmimy. I póki nic nas nie atakuje. Co za oko? Dobra, nie może co tam za oko. Dobra. Wykorzystam na niego moje bandaże. No, uleczyłem cię, gościu, wstawaj! O, podniosę to. Dobra, rzucam to, co to jest. No, jedzonko muszę mu teraz dać. Więc robię speedruna ratowania jelenia w 99 nocy w lesie. Teraz. Nie wiem, co teraz. <laughs> To jest właśnie problem. Dobra, ale damy mu tutaj. Drugi dopiero będzie po atakowaniu. A atakowanie nie wiem, który dzień jest. Ratujemy sobie oczywiście siekierą. Bierzemy dobrą torbę, idziemy zbudować mapę. Nie wiem, co ty chcesz. Człowiek ode mnie. Panie jelenie, co ty chcesz teraz ode mnie? Czekajcie, muszę coś... Dobra, patrzcie na co to... Dobra, Nie wiem, co chce ode mnie jeleń. Ej, co to za bóg? Aha, dobra, to drzewo na mnie spadło. Nie wiem, dobra, moja głowa żyje jakoś. A jeleń też musi przeżyć. Musimy tutaj szybko sobie mapę wybudować. I lecimy z tym. Oczywiście się dzisiaj z tym nie będziemy wbijać z jakieś 100 dni czy coś takiego. Po prostu dzisiaj chcemy uratować tylko jelenia, przetestować nowy update i w sumie tyle. Teraz mogę sprawdzić, gdzie są skrzynki, mimo to, że mapa jest mega mała. Trzeba trochę powiększyć mapę i jestem ogólnie trochę głodny. Teraz uważam. To szybko zniszczę drzewo. Tutaj pójdę sobie po króliczka. Chodź tu, typek. Teraz dostał. Pan. Jeśli nie zginął tutaj właśnie. Jeleń, ratuj, jeleń, kolego. A, kolega mnie nie ratuje. I co jest? On się tak na mnie, ten wilk uwziął tak trochę. Run, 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 run. Dobra. Na razie dał mi spokój, pozbieram szybko sobie drewno. Szybko, szybko, to jest szybko. Mamy mało ogólnie tu poziom. Musimy węgiel dostać jakoś. Węgiel, węgiel, dobra. Jestem ogólnie trochę głodny. Tu zauważyłem znowu po raz drugi. Typek, szybko, bo mi tutaj przeszkodzisz. I zginę i nie uratuję jelenia. Jelenia, jelenia. Powiedziałem niechcący jelenia. Jelenia. Oczywiście chodzi mi. I to miecko tutaj. Jedz. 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 <laughs> Dobra, nie wygłupiajmy się. Przejdźmy sobie do w sumie bardziej materiału. Tak, bo to jest pewnie najkrótszy odcinek z 99 nocy w lesie, bo to w sumie i tak dopiero drugi odcinek, więc przepraszam was, że tak sobie nagrywam tą gierkę, tylko po prostu ona nie ma co nie robić. Na 1000 dni nie miałem czasu zbytnio. Ale nagram pewnie 500 dni w najbliższym czasie może. Ferie. Ferie to jest jeden z dłuższych weekendów, gdy jest okres szkolny. Nagram, postaram się. Włócznia. Pójdziemy uratować z niego naszego pięknego jelenia, <laughs> dziecka, znaczy się jelenia też. Dwa węgle jeszcze tutaj sobie pościnamy i musimy się dowiedzieć, kto nas atakuje. Goat pewnie może. Bo nie widzę tutaj oczy sowy. Czekajcie, podgłaszamy. Nie, może Goat nas atakuje? Będzie sobie druga noc, już może atakować. Typek. Tu jest ten jeleń. Piękny oczywiście, którego musimy uratować. Damy wszystko tutaj. Ciekawe, czy zapomnimy. Jeszcze nie zapomnieliśmy. Nie byliśmy jeszcze poziomu czwartego ogniska. O, chyba żarty. Krzesełko trzeba pójść, po jakieś krzesełko. Typek, a co ty chcesz? Nie wiem, co ten typek ogólnie chce, więc... Nie wiem, chcesz więcej jedzenia? Dawaj. Dam mu więcej jedzenia. On chce jeszcze więcej jedzenia. To chodź tu, chodź tu, chodź tu. Proszę. Już nie? Nie chcesz już? To jest król stopa, dlatego dobra. No to wszystko wyjaśniam. Dobra, czyli ty chcesz jeszcze jedzonko. No dobra, to w sumie jest cel to uratowanie i przeżycie jelenia. Uratowanie jelenia i przeżycie. Dobra, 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 to wyrzucamy. A chcesz marchewkę? Lubisz marchewkę? Lubisz marchewki? To proszę, jak lubisz marchewki. Tu, o, typek. Oddawaj mięso, typek. Dawaj mięsko dla mojego jelenia. Niby, który mnie oczywiście się atakował, ale przeżyjemy to, tak? Nie może być tak źle. Może jesteś jakiś miły. Wstawaj, chłopie, na te nogi już. Dobra, może go nie denerwujmy, bo za niedługo wstanie, ale po to, żeby mnie tutaj zaatakować, jak go tak bił. Sam jestem głodny, typek. Dobra, teraz ja sobie to zjem.
A tobie dam po prostu to. Tobie chyba co obojętne, co ci dam, więc... Chcę, bo chcę uratować jeszcze jednego kida, żeby wbić sobie trochę dni. Bo już poza odcinkiem. No nie, poza odcinkiem nie będę grał. To jest to wszystko. Wstaj na nogi, chłop. Ja sobie też zjem tutaj trochę. Teraz sobie to pozbieram. Typek, chłopie, się rozgląda. Nie wiem, co ty chcesz ogólnie, więc... Się później dowiemy, co może tak zespełnili tutaj w dzień. Oni chyba nie chcą, żebym ja uratował mojego jelenia. Chyba nie chcą. Dobra, jemy, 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 jemy. Możemy być głodni. On pilnuje tam jelenia. Jak ja się tam dostanę? Dobra, chodźcie, chodźcie stąd. Teoretycznie, żebym ja to wygrał, to ja potrzebuję, ale żebym uratował jelenia. Potrzebuję mieć tutaj pełno miejsce. Czyli nie może mi tutaj nikt nie przeszkodzić. To i zaprowadzimy tu. Tu tak między, tak tym, a tym. Z klatek oni uciekli. Chyba teraz. Nie wiem, co to jest ogólnie za miejscowa. Nie gramy. Wtedy już. Weźmy sobie, zbudujemy sobie łóżko w sumie pierwsze. Pozbieramy sobie drewno. O, widzę, ogólnie goat jest. Bo jest ten biom. Nie zimowy, tylko lawa. No, to tyle. Zbieramy drewno, budujemy łóżko i przechodzimy dalej do ratowania jelenia. No, więc zbudujmy łóżko. Dobra, jakoś tak postawiłem, to jest byle jak. Ważne, żebyśmy mieli mnożnik. I z tego, co mniej więcej się dowiedziałem, tu jest nam potrzebna. Jeleń gdzieś pobiegł. A ja tu ginę z głodu. Mhm. Mogę to pominąć. Ale walka.
Widzowie, i będę teraz atakowany. Dobra, biorę moją tutaj. Ton i będę ich tak nawalał. Bum, bum. W sumie to jest od razu wam pokażę teraz, co będę robił. I chodź tu, bum. Bum. A, o, co? Jeleń! Jeleń nam pomógł. Ale ty się nie boisz ognia? Chłop się już nie boi ognia. Chodź tu, pomóż, pomóż. Dzięki, jeleń. I jo, jeleń mi pomógł. Jeleń mi pomógł. Naprawdę. Co to było? A to, że w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Uratowaliśmy jelenia, no i